Przejechałem dziesięć okrążeń każdym samochodem w deszczowych warunkach, tych samych warunkach za każdym razem, żeby sprawdzić, który samochód z G T trzy jest najszybszy w deszczu postępującym, tak to nazwijmy. I jak pewnie się domyślacie, będzie to lista posortowana od najgorszego do najlepszego. Pierwszy samochód, który jest na naszym ekranie, jest to Lexus. Lexus ma jeden plus. W zasadzie od samego wyjazdu z alei serwisowej zachowuje on się tak samo jak później, czyli na dogrzanych oponach jest tak samo jak na oponach zimnych. Nieprzewidywalnie, niestabilnie, da się bardzo szybko wkręcać odpowiednie czasy, jednak samochód zachowuje się losowo. Wszędzie jeździłem na domyślnym secie, więc możliwe, że jest to kwestia seta, możliwe, że ja nie potrafię jeździć, natomiast dodatkowo podsyłam Wam tabelkę czasów z każdego z tych samochodów, a zobaczycie w końcówce, że potrafię jeździć okrążenia od linijki. Tutaj w Lexusie nie dało mi się dwóch sektorów koło siebie zrobić, nawet podobnych. Kierownica nie jest to najwyższy model, ale T S X W w takich warunkach nie daje wszystkich danych, jakie są potrzebne do tego, żeby opanować ten samochód. Warunki, jakie były na wszystkich sesjach. Na start lekko mokry tor. Deszcz padający na sto procent, jest to lekki deszcz i overcast. Takie warunki są ustawione, także deszcz ten cały czas padający będzie sprawiał, że tor będzie coraz bardziej mokry, więc czasy w końcówce powinny być gorsze. W lewym górnym rogu macie zawsze najlepsze okrążenie, jakie udało się wykręcić tym samochodem, a jak ktoś lubi sczytywać dane z tabelki, to sobie tam zużycie opon jeszcze i paliwo ogarnie. Tyle słowem wstępu i najgorszego na liście Lexusa. Kolejne auto na liście jest trochę dla mnie zaskoczeniem, bo Lamborghini ma dosyć równe czasy, minuta pięćdziesiąt trzy w końcówce, tak samo jak też na czwartym okrążeniu czy na drugim okrążeniu, natomiast nie jest w ogóle szybkie w takich warunkach. Jeździ się nim jednak dosyć przyjemnie, samochód da się opanować. Na każdym z tych zakrętów, które mamy na Fuji, bo wszystkie samochody były właśnie na tym torze testowane, a zużycie opon jest zaskakująco niskie, więc Lamborghini powinno być teoretycznie wyżej na liście, bo ma wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby osiągać naprawdę dobre wyniki, ale na setupie domyślnym po prostu nie ma tempa. Wierzę jednak, że potencjał z Lamborghini dałoby się wykrzesać, natomiast ja tutaj chcę wyłącznie ocenić na domyślnym secie. Nie każdy ogarnia robienie setów, nie każdy chce sobie je pobierać z różnych stron, niektórzy chcą po prostu odpalić gierkę i jeździć. Lamborghini do tego się nadaje, będziecie wolniejsi, ale będziecie w miarę stabilni na torze. Co będzie następne? Piękny i wspaniały Mercedes. I słuchajcie, dla mnie to był swego rodzaju szok, ponieważ Mercedes, który trafił do gry, to było auto czołg. Ja sam mówiłem, że nie da się tego samochodu wyprowadzić chyba z, no, z równowagi, powiedzmy.
Że nie da się wyspinować tym samochodem i tak dalej, ale otóż udała mi się ta sztuka. Wyspinowałem zaraz po swoim najlepszym okrążeniu. Nie miało to co prawda ogromnego wpływu na zużycie opon. To też jest dosyć ciekawe. Opony są dosyć łagodnie traktowane w Mercedesie. Tempo Mercedesa też jest całkiem przyzwoite, bo udało się pojechać kilka szybkich kółek pod rząd, a później na takim mokrym torze też jakoś dawał sobie radę. Czuć było, że jest tam duży potencjał w tym Mercedesie, ale też nie wykorzystywałem go. I pewnie część z Was teraz albo już napisała, albo napisze odnośnie linii, którą widzicie na ekranie. Już spieszę z wyjaśnieniem, czekałem na to. Otóż linia jest po to, żeby podać jeszcze jedną informację dla świeżych graczy. Otóż, czy można się nią sugerować w każdym z tych samochodów? Będzie tutaj małe zaskoczenie, bo jedno auto jest troszeczkę odchylone od tej linii. Natomiast generalnie ta linia jest całkiem ok i trochę się nią sugerowałem w przypadku tych samochodów po to, żeby starać się spłaszczyć te wyniki, czyli żeby wyniki nie podlegały pod moje umiejętności, ale pod to po prostu jak te samochody się zachowują. Zdarzały się minimalne uślizgi, w Mercedesie są one raczej łatwe do opanowania, chociaż no jak już mnie wyspinowało, to konkretnie. Jedna tylko uwaga odnośnie tych czasów, że dużą poprawą jest, jeżeli trakcję sobie troszeczkę jednak obniżycie. Ja jeździłem głównie na trakcji cztery, domyślnie ona raczej jest wyżej, ale na tej czwórce spokojnie można jeździć. Oczywiście trzeba uważać, bo to jest deszcz, ale jeździć można. Chevrolet Corvette to nasze kolejne auto i tutaj przyznam szczerze, że po pierwsze niesamowity dźwięk ma ten samochód, po drugie jest to samochód raczej zapominany, mało osób z niego korzysta, nie wiedzieć czemu, chociaż może ma słabe osiągi na torze, może dlatego. Natomiast tutaj po pierwszych pięciu okrążeniach ja wierzyłem, że ten samochód będzie oj wysoko na liście, więc miałem duży problem z tym, co za chwilę Wam przekażę. Teraz też jest dobry moment, żeby zostawić łapkę, bo ten materiał myślę, że na to też zasługuje. No, jeśli już napiszecie komentarz, to ja bardzo chętnie przeczytam i odpowiem, a udostępnianie czy podbijanie tego materiału to ja będę w niebo wzięty, ale wy nie będziecie w niebo wzięci, jeśli weźmiecie korwetkę. Tak długo jak na torze jest lekko mokro, ten samochód jest świetny, bardzo dobrze się prowadzi, jedzie jak po sznurku, a linia, która jest dla niego, no jest idealnie wpasowana w ten samochód, więc jest to dobre auto dla początkującego, mimo tego, co by się mogło wydawać. Niestety jednak jest pewne malutkie ale. Samochód ten znacząco zmienia swoje prowadzenie, kiedy tylko jest więcej deszczu na torze. Co prawda, również delikatnie obchodzi się z oponami, ale czasy spadają drastycznie. Im bardziej tor jest mokry, tym bardziej czuć, że ten samochód się gubi, że myszkuje raz przodem, raz tyłem, że nie ma tej stabilności. Może ponownie kwestia setupa, może da się coś z tym jeszcze zrobić.
Czas wykręcony minuta pięćdziesiąt jeden siedem to jest czas raczej z tej topki tych samochodów, a to też jest czas, który ja potrzebowałem kilku okrążeń, żeby do tej Corvetty się przyzwyczaić, bo nie spodziewałem się, tak, tak jak Wam mówię, że ten samochód się tak łatwo prowadzi w takim lekkim deszczu. O dziwo, mogłem tutaj też wjeżdżać kołami na te tarki, których zazwyczaj w innych samochodach jak Ferrari, czy Lexus, czy nawet Mercedes, ale tylko do momentu, gdy tor był mokry. Na mokrym torze ten samochód zachowuje się, jakbyście nagle zużyli wszystkie opony do zera. Więc może na przysychającym torze radziłby sobie świetnie, ale na torze, o, to ja tak to nazywam, progresującym, no niestety jest gorzej z każdym kolejnym okrążeniem. Jak będzie z naszym kolejnym samochodem? Już Wam pokazuję. Kolejna pozycja na liście to jest Aston Martin. I teraz zwróćcie uwagę na czasy, zwróćcie uwagę na zużycie opon. Bardzo niskie zużycie opon. Ten samochód zachowuje się trochę jak czołg. Jedzie po tym torze, nie zwracając uwagi <laughs> absolutnie na nic, chociaż czasami jest ciężko go utrzymać. Ma też jeden zasadniczy problem, polegający na tym, że w dohamowaniach ten samochód na domyślnym setupie nie chce się dokręcać do zakrętów. Trzeba zmienić absolutnie swój styl jazdy po to, żeby można było zrobić szybkie kółko. Takie kółko mi się udało. Minuta pięćdziesiąt jeden osiemset siedemdziesiąt jeden to jest całkiem przyzwoity czas, jak na tego kloca, którego nie mogłem opanować. Natomiast moment, kiedy przeszliśmy na bardziej mokry tor, znowu, tak samo jak w przypadku Corvetty, sprawił, że no nie dało się po prostu zrobić podobnego, bliskiego czasu, a sektory już znacząco odbiegały. Samochód miewał też problemy na wyjściach, ale dałem go wyżej na liście niż poprzednie, dlatego że jest bardzo szybki w warunkach, w których inne samochody nie dawały rady. Więc zostawiam tutaj taką furtkę, że możliwe, że ja po prostu nie wykorzystałem tego jego potencjału, bo trochę nie umiem jeździć samochodem typu czołg. Jedna ważna, bardzo ważna rzecz. Zmieńcie trakcję sobie pod siebie, próbujcie, bawcie się tą, tymi opcjami, dlatego że w Astonie Martinie trakcja, która jest ustawiona na poziomie domyślnym, nie nadaje się nawet na jazdę po deszczu. Dlatego trochę zajęło mi, zanim w ogóle wkręciłem się na te czasy, bo z minuty pięćdziesiąt cztery przeskok na minuta pięćdziesiąt jeden osiem, a nie popełniałem większych błędów, po prostu traciłem w każdym sektorze po trochę. Po zmianie trakcji było lepiej. Później niestety nie mogłem już do tego wrócić. Finalne czasy, jakie udało się zrobić, też są dosyć obiecujące, tylko nie było tego konsystencji, nie było tej pewności za kierownicą. Miejsce piąte. Niestety użyjemy tego samego klipu, ponieważ nagranie mi się nie zapisało z jakiegoś powodu moich dziesięciu okrążeń Fordem Mustangiem, ale przejdziemy sobie już do samej tabelki i tutaj pierwsze zaskoczenie, minuta pięćdziesiąt, więc dużo szybciej. Minuta pięćdziesiąt dziewięćset trzydzieści osiem to był czas wykręcony na drugim okrążeniu, gdy te opony jeszcze nie były tak doskonale dogrzane.
Później troszkę gorsze okrążenie, już trochę przesadziłem w drugim sektorze, ale potem czwarte okrążenie znowu minuta pięćdziesiąt jeden sto i zobaczcie, że ten samochód ma dosyć fajne okrążenia, fajne te czasy są, bardzo dobrze to wygląda. Zużycie opon też jest na całkiem niezłym poziomie. Samochodem jeździ się bardzo wygodnie, no ale jednak jest to pozycja numer pięć. Wkraczamy już w te lepsze samochody, w te, które będą oferowały nam trochę więcej, więc ja nie mogę się doczekać. Numer cztery na liście, tuż za podium to, a słuchajcie, McLaren. Samochód świetny do prowadzenia, idealnie się nim jeździ, bardzo szybki zaraz po wyjechaniu z pit stopów, dosyć dobrze sobie radzi z tymi oponami, na mokrym torze to już w ogóle świetnie oszczędza opony, więc jeżeli myślicie o oszczędzaniu opon, mokry tor i McLaren to jest super. Musicie tylko pamiętać o jednej rzeczy, że na mokrym torze McLaren traci bardzo dużo czasu. Jest on w mojej liście wyżej niż Aston Martin, wyżej niż Ford Mustang, co mogłoby niektórych dziwić. Natomiast McLaren się prowadzi w taki myszkowaty trochę sposób. Wy czujecie, że jesteście tacy, wiecie, malutcy, gdzieś tam możecie się wcisnąć, jakiś zakręt, trochę ciaśniej pojechać niż inni. Samochód świetnie będzie nadawał się do wyprzedzania bądź do obrony pozycji, bo będziecie mogli jechać niestandardową linią, a i tak nie będziecie tracić dużo czasu na tym. To jest niesamowite w tym aucie, że próbowałem sobie, wiecie, różnych linii, różnych stylów, szczególnie przez pierwsze te kilka okrążeń, kiedy te czasy jeszcze były w miarę dobre i faktycznie na wszystkim, co próbowałem, osiągałem dobre wyniki. Pojawienie się deszczu, pojawienie się w pełni mokrego toru, gdy już tor z lekko mokry przechodził na mokry, no to była mogiła dla tego samochodu. Tak jak mówiłem, jest on wyżej w rankingu od poprzednich, ale musimy patrzeć troszkę szerzej. Jeżeli tor będzie bardziej robił się mokry i wiecie o tym, że ten tor będzie raczej, no, szedł w kierunku tego, że za chwilę będzie kałuża na kałuży, wybrałbym Forda Mustanga, który był pozycję niżej, albo Astona Martina, cokolwiek innego. No może nie cokolwiek, bo Lexusa bym nie wybrał. A dziwne, bo Lexus to było moje ulubione auto i w którym spędziłem chyba najwięcej godzin w ogóle, pomijając L M P dwa. Natomiast McLaren nie nadaje się do pełnego deszczu. Nie umiem nim jeździć, nie wiem jak się nim jeździ. Minuta pięćdziesiąt cztery, ale taka wysoka, w zasadzie minuta pięćdziesiąt pięć, to jest ogromna strata. A za chwilę w jednym z trzech kolejnych samochodów zobaczycie coś niesamowitego w porównaniu do tego, o czym mówię teraz. Pamiętajcie, minuta pięćdziesiąt pięć w McLarenie, minuta pięćdziesiąt dziewięćset na tym takim przysychającym torze, minuta pięćdziesiąt pięć na pełnym mokrym torze. To jest dramat, a jednak czwarta pozycja za prowadzenie, no i też trochę za dźwięk i widoczność. No i mamy numer trzy, słuchajcie, Ferrari. Znienawidzone bądź uwielbiane. Tutaj zwróćcie uwagę na jedną bardzo fajną rzecz. Ferrari w trzecim sektorze jechałem praktycznie od linijki. Pomijając oczywiście drugie okrążenie, czyli pierwsze pomiarowe, gdzie byłem troszkę szybszy, później no w zasadzie idealnie i perfekcja w każdym calu. W drugim sektorze No, było podobnie. Pierwszy sektor, tu trochę się to wszystko różniło, ponieważ ciężko momentami było wyczuć dohamowanie do pierwszego zakrętu. Więc zdecydowanie Ferrari jest samochodem, który nadaje się do jazdy po takim torze. Bardzo jednak trzeba uważać, kiedy tor się zrobi mokry. Zdarza się, że tył potrafi odjechać, no i tutaj niestety na ostatnim okrążeniu wykręciłem spina. A kolejny z minusów, dlaczego ten samochód jest na trzecim miejscu, a nie na, na przykład na drugim bądź na pierwszym, to jest jeden prosty fakt. Może i jest szybki na poszczególnym okrążeniu, może i jest najszybszy na prostej, chociaż nie wiem, czy jest najszybszy, ale jest jednym z szybszych. Samochód ten pochłania opony, on nie zużywa, on je pochłania. Jest ogromne zużycie tych opon. Nie wiem do końca, z czego to wynika. Możliwe, ponownie idziemy w kierunku setupu, ale jeżeli macie jakiś długi wyścig, dystansowy wyścig na przynajmniej sześć godzin, może na dwa cztery nawet, nie wiem, to uważajcie na Ferrari, ponieważ przy tym zużyciu opon na torze Fuji nie starczy Wam raczej opon, żeby zrobić podwójny stint. Raczej stawiałbym na to, patrząc na to zużycie, że co stint będziecie musieli zmieniać opony, przednie na pewno, z tylnymi trochę bym się wstrzymał, ale nie da się przejechać moim zdaniem na domyślnym secie w deszczu dwóch stintów na jednym komplecie opon. Bardzo szybkie jest Ferrari, bardzo responsywne na to, co my nim robimy. Bardzo łatwe też jest do opanowania, jeżeli uważacie, jeżeli dodajecie delikatnie gazu na wyjściach, z tą poprawką, że na mokrym torze trzeba naprawdę cały czas uważać. No nie jest to taki poziom jak Lexus, gdzie kręci się tak naprawdę co chwila, ale mimo wszystko trzeba mieć to z tyłu głowy. No i pewnie teraz część z Was już wie, jakie dwa samochody zostały. Przejdźmy w takim razie do numeru dwa. Numer dwa na liście to coś, czego bym nie dał przed zrobieniem tej listy. Nigdy w życiu bym tego nie dał. Porsche dziewięćset jedenaście. Boże, jak to się rewelacyjnie prowadzi. W ciężkim i ogromnym szoku byłem, jaki ten samochód jest dobry w zakrętach. Tak jakby się wydawało, że jest lżejszy od pozostałych, że nie ma tego problemu tej, tej ciężkości takiej, że on po prostu przelatuje przez niektóre zakręty. I okej, może czasy są gorsze niż Ferrari, może różnice pomiędzy sektorami też są większe niż Ferrari. Ferrari jechałem równiej, szybciej na prostych, no mocniej też zużywałem opony, ale w Porsche czułem się naprawdę świetnie. Nigdy wcześniej bym tego się nie spodziewał sam po sobie, że powiem coś takiego o Porsche. Słuchajcie, tym samochodem się jeździ naprawdę rewelacyjnie i tutaj to, co chciałem wam powiedzieć odnośnie linii. Porsche jest samochodem, w którym możecie sobie tą linię wirtualnie trochę przesuwać do przodu. Samochód i tak wyhamuje. To jest niesamowite, że mimo mniejszej prędkości maksymalnej, tylko chyba od Ferrari, chociaż to musicie sobie sami zweryfikować, bo ja już nie zdążyłem, auto zatrzymuje się rewelacyjnie. Prowadzi się przy tym bajecznie, można przelatywać przez tarki, przez trawę i przez wszystko. Wiadomo, że trzeba uważać, tak jak w każdym samochodzie. To nie jest tak, że depniecie sobie Gaz w podłogę na wyjściu z zakrętu i będzie dobrze, ale po większej lub mniejszej wprawie będziecie się cieszyć z jazdą tym samochodem na warunkach zmiennych. Ponownie przypomnę Wam, że tutaj jeździmy najpierw na lekko mokrym torze. Deszcz jednak cały czas pada, cały czas ten tor jest coraz bardziej mokry. I okrążenia, które robiliśmy na koniec, minuta pięćdziesiąt dwa. No niektóre okrążenia nie zostały niestety zapisane, okrążenie czwarte i drugie. Nie wiem, z jakiego powodu to wynika, ale nie przejmujmy się tym, mamy te ostatnie czasy i one są rewelacyjne. Nie odblokowałem pełni potencjału Porsche. Jak w Ferrari czułem, że jadę dosyć tak na limicie, tak w Porsche cały czas miałem wrażenie, że można bardziej, że można mocniej i próbowałem to przeciągać, wiecie, samymi dohamowaniami czy mocniejszym dokręcaniem kierownicy, ale to nie tędy droga. Z tym samochodem trzeba troszkę bardziej się oswoić, ale już dla osoby początkującej jest to wdzięczne auto. I wy już wiecie, jeżeli znacie te samochody lub jeździcie tym samochodem, który teraz będzie na numerze jeden, to wy już wiecie, ale jeszcze mam kilka słów do powiedzenia o naszym numerze jeden. Słuchajcie, tak się składa, że niedługo będę jechał sześciogodzinny wyścig, w sumie praktycznie to zaraz. Nie jak to oglądacie, bo jak to oglądacie, to już prawdopodobnie go pojechałem, ale w momencie, kiedy to nagrywam, to zaraz jadę ten wyścig i jeżeli zobaczę B M W bardzo blisko, dojeżdżające do mnie, a tor będzie mokry, to ja nie będę tracił czasu. Słuchajcie, B M W na mokrym torze było szybsze niż większość samochodów na lekko mokrym torze. Minuta pięćdziesiąt jeden siedem to był najwolniejszy czas na mokrym torze. Tu nie ma oszukiwania. Widzicie to teraz na ekranie. Widzicie najlepszy czas. Widzicie czasy z tabeli, czas ostatni w prawym górnym rogu i widzicie, że warunki są takie same. Też są kałuże na torze. A jeżeli są kałuże na torze w L M U, to znaczy, że jest tor mokry, a nie lekko mokry. Wycieraczka cały czas pracuje, a te czasy są świetne. Zużycie opon, powiedziałbym, że przodu jest wysokie. Tył da się przeżyć, ale przód naprawdę wysokie zużycie opon. Jednak mając takie tempo, wy jesteście w stanie jechać delikatnie, oszczędzać te opony, oszczędzać paliwo, oszczędzać wszystko, co tylko chcecie. Na prostych też ten samochód jednak teraz tak zwracam <laughs> uwagę na to, że też jest niesamowicie szybki, a samo prowadzenie to jest miód, moi drodzy. Słuchacze, czy jakkolwiek można was tutaj nazywać, tym samochodem się jeździ fenomenalnie w tych warunkach. Nienawidzę B M W na suchym torze. Nie potrafię tym jeździć, denerwuję się, nie jestem w ogóle powtarzalny. Natomiast zobaczcie, tutaj minuta pięćdziesiąt dziewięćset, minuta pięćdziesiąt osiemset, no dziewięćdziesiąt, czyli prawie dziewięćset, minuta pięćdziesiąt jeden sto, minuta pięćdziesiąt dziewięćset. To były moje pierwsze czasy Zrobione w stincie. Pierwsza połowa stintu w zasadzie, kiedy było bardziej sucho. Druga połowa, kiedy było już bardziej mokro, to było minuta pięćdziesiąt jeden sześćset, potem sześćset, potem sześćset, a potem siedemset. To brzmi jak samochód idealny i na domyślnym setupie tak faktycznie jest. Może się zdarzyło tak, że ten samochód idealnie mi podpasował, może zdarzyło się tak, że po prostu ja wykorzystałem go w jakimś stopniu rewelacyjnie, albo po prostu domyślny setup jest bardzo dobry. Nie wiem, nie będę się w to zagłębiał, dlatego że ja chciałem dla Was sprawdzić auta, tak jakby wiecie, wyjęte prosto z pudełka. Wchodzicie, jest deszcz na daily, odpalacie sobie G T trzy, nie wiecie czym pojechać. Jeżeli jest lekki deszcz bądź duży deszcz, bierzecie B M W i macie święty spokój. Chcecie trochę zabawy, bierzecie Porsche. Chcecie mieć równe czasy, ale troszkę boicie się o ten tył, bierzecie sobie Ferrari i to jest moje top trzy. To jest moja pełna lista wszystkich samochodów z L M U, z G T trzy, jakie tylko można. Warunki doskonale znacie. Zachęcam Was w takim razie teraz do skomentowania, czy spodziewaliście się takiego zwycięzcy i jakim samochodem Wy jesteście najszybsi, bo to jednak kto jakim samochodem jak jeździ też zawsze jest ten czynnik ludzki. Ja jestem tylko człowiekiem, też popełniam błędy, a może się okazać tak, że ktoś z Was jest najszybszy w Lexusie, który był u mnie najgorszym samochodem na liście. Dzięki wielkie za dzisiaj, mam nadzieję, że Wam się podobało, a materiał Wam się przyda. Do następnego.